They tried to make me go to rehab. I said no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you no, no, no. I ain't got the time. And if my daddy thinks I'm fine, they try to make me go to rehab. I won't go, go, go.
No, akrobatyka sportowa to jest taki sport generalnie techniczny, więc wykonuje się bardzo dużą ilość powtórzeń wszystkich elementów i statycznych, siłówek, stań w wygięciach, elementów dynamicznych, temp, salt podwójnych. Pierwsze wykonuje się to wszystko na trenażerach, na lonży, później schodzi się bez tych sznurków, wykonują same, następnie w układach. Jest to monotonna praca, bo trzeba wykonać naprawdę mnóstwo powtórzeń, żeby zobaczyć układ, który dla normalnego widza wydaje się łatwy, prosty, one są uśmiechnięte, natomiast wkład w pracy na codziennych treningach jest ogromny.
Jak długo trzeba się przygotowywać do właśnie takich mistrzostw?
No wie pani co, to zależy od zawodników, zależy od konkurencji. No, poziom seniorski to są już zawodniczki, które przede wszystkim górna musi mieć 15 lat. Dzieci zaczynają w wieku 7-8 lat, no więc jest to ten okres, żeby te 7-8 lat, nieraz 6, dojść do poziomu takiego no, dobrego zespołu seniorskiego. One na Mistrzostwach Świata teraz w Stanach były szóste, więc były w ścisłym finale. Trzeba pracować, może będzie jeszcze lepiej. <laughs>
Trenuje Pani dziewczyny od początku?
Tak, od samego początku. Ola była malutka, jak przyszła do mnie, Kasia też. Przez wszystkie lata trenują tylko i wyłącznie ze mną.
Jest Pani z nich dumna?
Tak, jestem z nich dumna i bardzo dobrze mi się z nimi pracuje.
Od jak dawna trenujecie?
Ja zaczęłam 11 lat temu.
Ja w sumie 8. W październiku będzie pełne 8 lat.
Jak wyglądają treningi?
Treningi odbywają się codziennie, często też w weekendy. No przede wszystkim treningi siłowe, gibkościowe, no i elementy z układami.
Często zdarzają się kontuzje?
No, kontuzje się zdarzają jak w każdym sporcie, ale jak się robi to, co się ma robić, się myśli, to nie ma kontuzji.
Jak oceniacie swoje szanse w tym konkursie?
To znaczy oceniamy bardzo wysoko, <laughs> ponieważ nie mamy konkurencji. Nikt nie przyjechał z nami rywalizować. Także z pewnością <laughs> wygramy.
I'm not gonna spend 10 weeks. Have everyone think I'm on the mend. And it's not just my pride. It's just till these tears have dried. They try to make me go to rehab. I say no, no, no. Yes, I've been black, but when I come back, you'll know, no, no.
Hej dziewczyny, skąd jesteście?
My jesteśmy z Rudy Śląskiej.
Ile macie lat?
W tym roku będę miała 10.
My będziemy miały po 15.
15, obie.
Od jak dawna trenujecie?
O, to będzie około 10 lat, ona mniej.
Ja od 3 lat.
Ciężkie są treningi?
Niekiedy.
To znaczy to zależy, raczej nie jest tak trudno.
Jak długo trenujecie, żeby właśnie osiągnąć taki efekt, jak przed chwilą widzieliśmy?
To znaczy my zaczęliśmy tą trójkę jako zespół
Jako zespół trenujemy niecały rok.
od wakacji.
Jak oceniacie swoje szanse?
To znaczy uważamy, że to jest na razie nasz pierwszy start, więc nie spodziewamy się jakichś tam super miejsc, ale zawsze warto spróbować.
Nie oczekujemy za dużo, bo trenowałyśmy krótko z przerwą jeszcze 3 tygodni przed tygodniem.
Windmill, windmill for the land, turn forever hand in hand. Take it all out on your stride. It is taking voting down. Love forever, love is free. Let's turn forever, you and me. Windmill, windmill for the land is everybody in.
Laughing gas, these hazmats, fast cash, lining them up like ass crack. Ladies, ponies at the track, it's my chocolate attack. Shit, I'm stepping in harder this year. Yeah, beer repping in harder this year. Watch me as I gravitate. Ha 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 ha. Yo, we gon' ghost town, this Motown with your sound. You in the blink, gon' bite the dust, can't fight with us. With your sound, you kill the ink. So don't stop, get it, get it. Until your chatty head to watch the way I navigate. Ha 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 ha.